It's over 9,000!
Siemanko, witam Was w kolejnym materiale na kanale Over 9000. Dzisiaj będzie mniej kontrowersyjnie niż ostatnio i zajmiemy się tematem, który uważam, że warto przytoczyć i dotyczyć on będzie umiejętności Goku. Dziś przedstawię Wam moce, które zostały nam ukazane raz bądź kilka, ale zanikły wraz z toczącą się fabułą i pomyślę, w jakich sytuacjach można byłoby je przywrócić ponownie. Uznałem, że materiał ten podzielę na kilka części, bo tych umiejętności, jak się okazuje, jest po prostu sporo. No to lecimy. W Dragon Ballu jest bardzo prosty schemat, jeśli chodzi o ukazanie nowych mocy bohaterów i zazwyczaj odbywa się to w następujący sposób. Rozpoczęcie nowego arku, postaci trenują, szlifując umiejętności, pomagają innym, żyją z dnia na dzień. Pojawienie się nowego zagrożenia, postać, która zgodnie z zasadą większego młotka jest silniejsza od poprzedniego wroga. Wróg nawiedza naszych bohaterów, przedstawiając swój misterny plan podboju, zabicia i wyzywa głównego bohatera do walki. Pierwsze starcie, w którym okazuje się, że główny bohater jest za słaby, by pokonać oponenta, kończący się zazwyczaj tymczasową porażką herosów. Trening, mający na celu podniesienie mocy, znalezienie rozwiązania na pokonanie wroga. I ostatecznie runda druga, w której nasi bohaterowie powracają z nowymi mocami i rozprawiają się z wrogiem. W tej rundzie drugiej Goku zazwyczaj pokazywany był jako postać całkowicie odmieniona, której moc jest niezgłębiona i wiadomym było, że pokaże nowe umiejętności, które zaskoczą widza, czy to przez nowe ataki, czy transformacje. Czasami ukazywane były nam techniki, które nie miały wpływu na walkę jako taką, ale służyły do podkreślenia wzrostu poziomu mocy, tego, że nasz heros osiągnął nowy wymiar, ale moce te niestety później zostały pomijane i nigdy więcej już się nie pojawiały. Takimi umiejętnościami są telepatia. Goku po raz pierwszy ukazał nam tą umiejętność w sadze Saiyan. Na koniec walki z Vegetą, gdy Krillin zamierza zadać ostateczny cios, Goku prosi go, by ten darował mu życie. Następuje długa wymiana zdań, a cała rozmowa między przyjaciółmi odbywa się właśnie w myślach. Osobiście uważam, że Goku moce telepatyczne nabył po treningu u North Kaio, jak wiemy specjalisty w dziedzinie telepatii. Jest jeszcze kilka sytuacji, gdzie Goku porozumiewał się telepatycznie, na przykład film Ustny z Brolim lub podczas tworzenia Genkidamy. I zazwyczaj były to sytuacje, gdy prosił on o energię. Uważam, że umiejętności telepatyczne mogłyby pojawiać się częściej. Było kilka sytuacji, w których ich użycie byłoby takim dobrym motywem, jak na przykład podczas walki Gohana z Butenksem. Gdy Goku wraca na ziemię z zamiarem dokonania fuzji, zamiast krzyczeć do Gohana i zwracać na siebie uwagę, mógłby po prostu powiedzieć mu w myślach o swoim planie, miejscu, w którym się znajduje i dać mu kolczyk, a kto wie, może zamiast Vegito zobaczylibyśmy Gokuhana. Czytanie w myślach. Kolejna umiejętność z zakresu telepatii. Pierwszy raz widzimy tę moc po przybyciu Goku na Namek i według mnie było to takie podkreślenie, jak silny Goku się stał podczas treningu grawitacyjnego w kosmosie.
Gdy Saiyan dociera do Krillina i Gohana, kładzie on rękę na głowie przyjaciela w celu uzyskania informacji, co wydarzyło się do tej pory i by mieć lepszy pogląd na całą sytuację. Umiejętność tą widzieliśmy już wcześniej u Guru, który w taki sam sposób chciał poznać naszych bohaterów i dowiedzieć się, jakie mają oni intencje. Czytanie w myślach pojawiło się tylko raz, a Akira nigdy więcej nie powrócił już do tej umiejętności. I czy szkoda? No osobiście uważam, że nie. Nie jest to jakaś super umiejętność, bez której postać Goku nie mogłaby się obejść. Czytanie w myślach mogłoby mieć zastosowanie w przypadkach, gdzie nasi bohaterowie informowani są o jakimś zagrożeniu, ale nie zdają sobie sprawy, jak potężny może być przeciwnik. Na przykład Goku podczas Android Sagi zamiast słuchać o życiu Trunksa, mógłby po prostu przyłożyć rękę do jego głowy i zobaczyć, co się wydarzyło, by lepiej zrozumieć skalę zagrożenia, jakie niosły ze sobą androidy. Kolejnym przykładem na użycie tej umiejętności mogłaby być po latach saga Goku Black. No bo jak wiemy, Goku w Dragon Ball Super nie grzeszy inteligencją i ciężko mu było zrozumieć, co wydarzyło się w świecie Future Trunksa, dlatego też powrót do czytania w myślach w tej sytuacji byłby takim fajnym nawiązaniem do Zetki, ukłonem do wcześniejszych sag i mogłoby widzom w oryginalny sposób streścić backstory całej postaci Blacka. Czytanie emocji Ki. Czy wiecie, że poziom empatii u Goku jest na tyle wysoki, że potrafi on odczytywać intencje innych? Umiejętność ta nie ma oficjalnej nazwy w świecie Dragon Balla, a Goku tylko raz nam ją ukazał podczas pierwszej konfrontacji z Future Trunksem. Gdy Trunks chce sprawdzić siłę naszego bohatera i wyprowadza atak, Goku stoi, nie zamierzając się bronić, co wprawia w osłupienie przybysza z przyszłości. I trzeba tutaj rozróżnić dwa tłumaczenia. W oryginalnym japońskim dubbingu, gdy Trunks pyta, czemu Goku nie robi uników, ten odpowiada, że zweryfikował jego ki i nie była ona naznaczona jako ki mordercy. W amerykańskim dubbingu natomiast Goku mówi, że odczytał serce Trunksa i wiedział, że ten się zatrzyma. Jest to bardzo fajna umiejętność, która pozwalałaby naszym bohaterom na przewidywanie potencjalnego zagrożenia. Goku podczas starć z coraz to silniejszymi wrogami, których serce bądź ki wskazuje na zamiar zabójstwa, mógłby o wiele łatwiej przewidzieć nadchodzący atak i po prostu robić unik w odpowiednim momencie. Co prawda im dalej w las, tym poziom oponentów był coraz większy, więc szybkość atakowania nie dawałaby czasu na odczytywanie intencji, ale nie widzę przeszkód, by podczas sagi z Zamasu na przykład, czy arku z Granolą, Goku mógł tą umiejętność wykorzystać. Jak wiemy, problemem naszego Saiyana jest za duży luz i częste odkrywanie się na ciosy, a umiejętność odczytywania zamiarów poprzez emocje byłaby takim dużym ułatwieniem do robienia uników. W takich sytuacjach ataki zaskoczenia nie miałyby po prostu żadnego skutku. W zamian za to dostaliśmy później Ultra Instynkt, który pozwala na automatyczne unikanie, więc umiejętność odczytywania ki stała się całkowicie zbędna. Hakai, inaczej Destruction. Na wstępie zaznaczę, że za wcześnie by weryfikować, czy umiejętność ta jest lub będzie zapomniana, ale wraz z wprowadzeniem Ultra Ego mam wrażenie, że Goku z Hakai już korzystać po prostu nie będzie. Goku po raz pierwszy używa zniszczenia w mandze podczas starcia z Fuse Zamasu, a do wykorzystania tej techniki potrzebuje on 100% mocy, jaką daje forma Super Saiyan Blue.
Skupiając całą siłę transformacji w dłoni, Goku wyzwala energię, unicestwiając swojego oponenta, jednocześnie tracąc zdolność do dalszej walki. Jest to taki one hit KO, który wymaga wszystkich pokładów od naszego bohatera. Goku Hakai nauczył się kopiując Beerusa, co jest fajnym nawiązaniem do umiejętności Saiyan i tego, że potrafią oni nauczyć się danego ataku po pierwszym jego zobaczeniu. I w przypadku Goku jest to technika ekskluzywna tylko dla mangi, w anime nasz Saiyan umiejętności tej nigdy nie pokazał, no i raczej też już nie pokaże. Uważam, że wprowadzenie Hakai u Goku było fajnym pomysłem, dodaje to bardzo dużo do arsenału naszego bohatera, ale rozumiem, że by całkowicie nie zeszmacić postaci Vegety, ludzie od Super odeszli od tego pomysłu. I czy dobrze? No ciężko mi powiedzieć, ma to swoje wytłumaczenie, że do używania Hakai umysł wojownika musi być w 100% skupiony na zniszczeniu, a jak wiemy, Goku idzie w ścieżkę aniołów i ultra instynktu, a tam serce i myśli muszą być po prostu czyste. Na myśl przychodzi mi jeszcze tylko jedna sytuacja, gdzie umiejętność ta mogłaby zostać wykorzystana ponownie i jest to saga Moro. Skoro na Czarnoksiężnika nie działały ataki typu Ki, Goku nie posiadał jeszcze wymasterowanego Ultra Instynktu, no to aż prosiło się, by taką ostatnią próbą w pierwszym starciu i przed treningiem z Mirusem było właśnie użycie zniszczenia. No bo jest to przecież technika absolutna. No ale nie zrobili tego autorzy, rozumiem to jak najbardziej, czaję, że umiejętność bogów zniszczenia jest zarezerwowana w przyszłości dla Vegety i jego Ultra Ego. No ale trochę szkoda, bo jednak fajnie jak Goku w sytuacjach naprawdę kryzysowych korzystałby z takich potężnych umiejętności. I na Hakai zakończę dzisiejszy materiał. Uważam, że przedstawienie czterech umiejętności na odcinek jak najbardziej wystarczy. Oczywiście lista technik, które pojawiały się w trakcie całego Dragon Balla, ten raz lub dwa jest o wiele dłuższa, ale o nich już innym razem. W międzyczasie dodam, że pracuję nad bardzo fajną analizą, więc wyczekujcie nowego materiału, a teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko!